Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Kolegę Radosława Bondaruka z firmy Miody Pojezierza Drawskiego poznaliśmy już w poprzednim odcinku. W odcinku, w którym prezentowaliśmy bogatą ofertę tych tutaj miodów, propolisu, pierzgi, no i tamtych pyłku kwiatowego właśnie tutaj, którą ma w ofercie ta firma. Przy takiej dużej ilości uli, a mają ich 2000, ogromne areały, one muszą obrobić. Mamy masę tych produktów pozyskanych, a między innymi jest wśród nich ten właśnie propolis. I tak jak obiecywaliśmy, kolega nam teraz powie, z uwagi na to też właśnie, że jest hodowcą gołębi, to najlepiej wie, jak to stosować. Te produkty, które sam wytwarza, takie produkty czyste, eko, produkty nie zawierające żadnych takich dodatków, niespodzianek, żadnych metali ciężkich, bo są pozyskiwane w okolicy, gdzie jest objętą strefą 2000 Natura 2000 i tam można takie produkty wytworzyć i dzięki temu, że kolega jest hodowcą, wie dokładnie, jak je stosować.
Natura 2000.
I teraz nam powie właśnie, zaczniemy od propolisu. Proszę bardzo.
Witam wszystkich. Propolis jest to naturalny antybiotyk, który działa bakteriobójczo, grzybobójczo i wirusobójczo. Takie opakowanie to jest 50 gram. Można to rozrobić w alkoholu 70% na pół litra, na pół litra to jest.
To jest 50 gram, czyli tak, bierzemy pół litra 70% alkoholu. Czy to śliwowica może być?
Alkoholu. Może być.
Może być, czyli ci, którzy mieszkają w górach albo będą wracać, a teraz jest taki okres, że dużo pojedzie na pewno do Zakopanego, później będą wracać, to tam po drodze w miejscowości Rdzawka stoją takie panie, panowie i jak się ich zagada, to na miejscu nie sprzedadzą, ale tam spod lady coś idzie załatwić, czyli taką śliwowicę sobie 70% bierzemy, tudzież można też spirytus kupić, gdzieś tam z zagranicy ściągnięty, albo tudzież z polskich polmosów i wtedy...
Mhm. Najważniejsze, żeby nie było więcej niż 70%.
A dlaczego?
Bo wtedy zabije wszystkie właściwości, te, które działają, które są lecznicze.
Czyli nawet jak kolejność byśmy zrobili, że na przykład nasypiemy propolisu do jakiegoś słoika, dolejemy spirytusu i wtedy wody do rozcieńczenia, to już ten może zabić.
Nie, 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 tak, nie.
Tak nie wolno zrobić. Czyli najpierw trzeba wykonać ten roztwór 70% alkoholu i alkohol też jak jeszcze rozrabiamy, to powiedzmy, że najpierw lejemy czy wodę do alkoholu, czy alkohol do wody.
Tak, 70%.
Alkohol do wody. Bo wtedy się ciepły zrobi, jak będziemy odwrotnie lać. I dlatego to jest ważne, czyli 70% roztwór przygotowujemy i do tego dosypujemy tego,
Tak, dosypujemy te opakowanie i wtedy takie, tak, mieszamy, to musi stać 3 tygodnie.
mieszamy,
Tylko najważniejsze jest, żeby codziennie wziąć tą butelkę, przemieszać.
przemieszać. Mhm.
I po 3 tygodniach mamy gotowy.
A czemu po 3 tygodniach? Bo dopiero wtedy rozpuści się?
Bo on, tak, przez te 3 tygodnie on się rozpuszcza. Później po tych 3 tygodniach mamy gotowy roztwór. Taki roztwór stosujemy 1 ml na litr wody.
1 ml na litr wody.
Tak, dokładnie i najlepiej 2 razy w tygodniu.
2 razy w tygodniu, a nie możemy go przedawkować? Co się stanie, jak będziemy więcej go podawać?
Znaczy jak przedawkujemy, no to jak wszystko inne zaszkodzi gołębiom.
Zaszkodzi.
Tak, dostaną jakąś biegunkę, no to będzie niepożądane.
A w jakim momencie dostosujemy? Czy podczas lotów, czy cały czas możemy stosować?
Propolis powinniśmy stosować cały rok, bo on jest bakteriobójczy, grzybobójczy, wirusobójczy, czyli nie będziemy mieli problemu z żadnymi chorobami, żadnej coli, czy tam salmonella, nic nie zaatakuje gołębi.
A jak on będzie reagował, jakbyśmy na przykład użyli go z jakimś elektrolitem, czy z innymi dodatkami? Bo hodowcy nie tylko dają do wody tam propolis by dawali, ale też dodają różnego rodzaju antybiotyki, jeszcze dodają inne substancje.
Ja myślę, że z antybiotykiem nie może być. Nie może być, no bo antybiotyk jest lekarstwem, a tu jest alkohol i może zaszkodzić.
Nie może być. Aha. Czyli on po prostu zalecany jest do czystej wody.
Tak, dokładnie, do czystej wody.
Rozumiem. Dobrze. Co jeszcze możemy powiedzieć o propolisie ciekawego? Czy na karmę jakoś się w formie też stosuje taki kurde preparat, który zrobimy, czy nie?
Tak, oczywiście, można jak najbardziej też polać to na karmę, czyli bierzemy łyżeczkę stołową na kilogram karmy, wymieszać, można tam posypać
Ale łyżeczkę stołową tego roztworu.
roztworu i można wtedy posypać jakieś tam drożdże piwne i wymieszać to lub jakieś zioła i dać gołębiom.
Tutaj na rynku znamy też preparaty, które są propolisem nazywają, ale nie są na bazie spirytusu. Czy to jest coś błędnego, czy coś można więcej o takich rzeczach powiedzieć?
To znaczy nie jestem w 100% pewny, jak to się robi, ale
Wydaje Ci się?
wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób rozrabianie na spirytusie, bo to było od dawna robione i jest to skuteczny środek.
Rozumiem. Czyli jak chcemy się pozbyć w ten naturalny sposób antybakterii, wirusów, różnego rodzaju drobnoustrojów chorobotwórczych, to stosujemy to w ten sposób.
Mhm. Tak, to jest bardzo dobre też na górne drogi oddechowe, także wtedy będziemy mieli cały czas zdrowe gołąbki.
Czyli to jest taka profilaktyka. Gdybyśmy chcieli go leczniczo użyć, czy też można w jakiś sposób zwiększyć dawkę, jakieś gołębie wybrane, które są chore, też leczyć tym propolisem?
Możemy co drugi dzień podawać wtedy ten 1 ml na przykład litr wody, ale tylko przez tydzień.
Próbować. Tylko przez tydzień.
Tak.
Aha. Takim gołębiom, które na przykład mają jakieś tam chorobę i odstawione.
Tak, dokładnie. Mhm.
No dobrze. Czy coś jeszcze tutaj, bo mamy tutaj z tyłu za plecami kolegów, którzy tutaj słuchają też tego, czy też jeszcze jakieś pytania mamy? Bo gdybyście chcieli zadać, to można teraz. Dobrze. Także bardzo dziękujemy koledze i za chwilkę omówimy kolejne tutaj ciekawostki z bogatej oferty firmy Miody Pojezierza Drawskiego. Dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.